Banette EX Deck Profile with Mateusz Łaszkiewicz. For the English viewers, please check out lyrics in the YouTube. Witam cię serdecznie, Mateusz.
Cześć.
To Deck Profile z Mateuszem Łaszkiewiczem, top 32 Regio w Lille.
Tak.
Opowiadaj, co tam ugotowałeś.
Powiem tak. Od jakiego pół roku mniej więcej temu spotkałem się z Robertem Kędziorą w galerii handlowej i zaczęliśmy kminić. I skończyło się na tym, że wtedy meta nie była odpowiednia dla tego deku. Było to trochę inne, bo Gardevoira linia była chyba nawet 2-2-1 czy coś takiego. Ostatecznie okazało się, że no, taka linia jest o wiele lepsza. No ale ostatnio wyszły te Chien-Pao, Arceusy przestały być aż tak popularne, szczególnie te z Umbreonem, które były koszmarnym matchupem. Więc stwierdziłem, że spróbuję jeszcze raz. Testowałem to trochę. Ze względu na ostatnie wyniki Lugii musiałem jeszcze się zmienić trochę wersję. Wcześniej grałem z Colressami, z Sableyami, które polegały na tym, że grałeś po prostu Baby Banety, dwie. Miałeś Vacuuma, cztery Colressy, spamiłeś Colressami, aż w końcu dochodziłeś do Sableya. Ale no ostatecznie nie było to potrzebne.
I to było na Lugię, czy że...
To było, ogólnie Sableje były dobre praktycznie na wszystko, szczególnie na Lost Boxy, żeby to było na pewno dobry matchup i były dobre na Gardevoiry. Ostatecznie Gardevoir matchup nie jest, jest najgorszym matchupem, przez to, że tych Sableyów nie ma, ale musiałem sobie poprawić ogólnie consistency, bo Colressy nie były aż tak consistent. Carveny są świetne, ale też bałem się Lugii, które tydzień temu topnęły 4 na ostatnim Regio, więc chciałem wrzucić Shadow Ridera i dwa Path to the Peaki, żeby to jakoś kontrolować. Ale może od początku lista. Cztery Shuppety. Chcesz z nimi zaczynać?
Bo więcej się nie da.
No tak, ma atak, który flipa coinem i jeżeli rzuci Headsa, to przeciwnik nie może zagrywać itemów. No i wydawałoby się, że to jest w sumie głupi deck, bo jeżeli pójdzie drugi, to musisz zacząć z Shuppeta i rzucić Headsa. Tak naprawdę nie ma żadnego matchupu, na które musisz to zrobić. Nieważne, czy Lost Box ci zrobi w turn to Greninja. Jak zrobi Sableye, to jest trochę gorzej. Ale też da się grać. Greninja nie ma znaczenia. W Chien-Pao też nie ma znaczenia. W Lost Box nie ma znaczenia. Jak Zard zrobi Candy Zarda, jest trochę gorzej, ale da się grać. Ale przyjemniej jest rzucić tego Headsa, wtedy masz o wiele większą kontrolę nad grą i nie musisz aż się pocić, żeby wygrywać. Ale jak rzucisz Tailsa, to to nie jest przegrana gra.
Ale z definicji zawsze chcesz iść pierwszym.
Tak, zawsze, na każdy matchup. Tak, na każdy matchup. Trzy Banety EX. Testowałem dwie.
Ale to jest najważniejsza karta. Jeżeli za dużo czasu dasz przeciwnikowi na to, żeby nie robić tego item locka już drugą turę, to jest już trochę problem. Więc są trzy banety, dodatkowo cztery Ultra Balle, żeby na 100% się trafiały te banety EX. Dodatkowo na rzeczy takie jak Chien-Pao, które robią knockout za knockoutem, jeżeli sprizujesz jedno i miałbyś dwie banety EX, sprizowałbyś albo Super Roda, albo banetę EX, to nie starczy ci banet EX, żeby w ogóle wygrać na ten matchup. Często tak samo, podobnie na Mew DTE, a poza tym to głównie consistency. Jedna Banette Baby, która ma abilitkę, że wyciąga supportera z discardu. Zastanawiam się, czy grać to, czy Palpada. Ale zawsze praktycznie masz tego jednego Shuppeta, którego możesz wyrzucić do Lost Zone'a, to nie przeszkadza. A przyjemnie jest mieć to od razu na handzie, bo na przykład jeżeli będziesz chciał znaleźć Cheryl, albo fajnie jest checkmate'ować grę, mając bossa na ręce, stawiając Baneta, mieć zawsze tego bossa w discardzie jeszcze, którego możesz zagrać w każdym momencie, nawet jak przeciwnik zagra Iona. A jak zagra bossa, to masz bossa na ręce, więc często można z tego checkmate'ować. Oprócz tego 3-3 dwie linie Gardevoira. Widziałem na streamie Azula, pytał się, dlaczego gram dwie Gardevoir EX. Powód jest prosty. To jest najważniejsza karta w decku, bo nie tylko pełni bardzo dużo funkcji. Po pierwsze, pomaga robić chaina z Cheryla, z banetami EX z retreatem. Po drugie, jest świetnym atakerem. W praktycznie każdym matchup, no nie w każdym matchupie, ale w większości matchupów atakujesz z Gardevoir. Jest tanky. I bardzo ważna rzecz, jeżeli ją sprizujesz, ciężko jest wycofać rzeczy takie jak Alakazama albo Kirlie, przez co bossowanie jest naturalną rzeczą, którą przeciwnik chce zrobić w momencie, gdy item lockujesz. Jeżeli nie będziesz miał tego retreatu, przestaniesz robić item locka i przegrałeś grę.
To założenie jest takie, że to 190 po prostu najczęściej dobija, bo wcześniej atakowałeś za te 30.
Tak. Wcześniej robisz ciągle item locka, przenosisz damage z Alakazama tak, żeby się zgadzało. Na Miraidona jest mega fajna sztuczka, że możesz obić 30 Raikou, przenieść 20 na Fluffy, żeby nie mógł na niego zagrać Switch Karta i dobić za 190 w Raikou z Gardevoira na przykład. Więc i później te 20 możesz zabierać sobie na jakiegoś Raichu V, który też ma 200 HP. Są Bravery Charmy, ale jak to kontrować, to przejdziemy potem. 4 Iono. Zastanawiałem się przez sekundę, czy grać 3 Iono, bo gram Lumineona, ale stwierdziłem, że no nie zawsze chcę benchować tego Lumineona, a consistency, no ogólnie deck jest bardzo consistent, bardzo.
Najlepszym techem jest consistency.
Tak, bardzo chciałem mieć consistent deck, więc grałem 4. Zapomniałem jeszcze do Pokemonów, może wróćmy na chwilę do Pokemonów. No jest Radiant Alakazam, to jest podstawowa karta tego decku. Jeżeli item lockujesz coś na aktywie, trapujesz to, musisz przynieść z tego damage, żeby tego nie zabić. To jest bardzo ważne. Dodatkowo właśnie pomaga setapować damage z Gardevoira. Nawet czasem, jeżeli bardzo się chce, jak załóżmy nie ma się Mew EX-a, można zagrać, jak przeciwnik gra Mimikyu i Iono, żeby na pewno miał wystarczająco kart, nawet z Bravery Charmem, nokautujesz Mimikyu z
Bo to nagle się okazało, że to ma atak, tak?
Mind Rulera. Tak, to ma atak. To też czasem się przydaje, jak nie jesteś pewien, czy Poltergeist na 100% zabije jakimś cudem, jak ma nawet 10 kart na ręce, no ale jest taka szansa, no to Alakazam też może walnąć za 200 i jest fajnym one prize attackerem. Shadow Rider to była karta, którą dosyć niedawno dodałem do decku. Jest dosyć, no, śmieszna. Wygrała mi parę gierek. No, tak jak mówiłem wcześniej, jeżeli zrobi się żadna Lugia w Day 2 Colorless w Sacramento nie zagrała Dyni. Pumpkaboo.
Bo powiedzmy, Shadow Mist, używasz ataku, żeby przeciwnik nie mógł zagrać stadionu i specjalnej energii, wstawiasz Path to the Peaka i Lugia nie ma na to na przykład odpowiedzi, bo gra same specjalne energie i nie ma jak przebić stadionu, bo nie może grać stadionów.
Pumpkaboo. I specjalnej energii. Dokładnie. I w Wineninie grałem na Lugię, która nie grała Dyni. Nie dobrałem, to się zgadza.
<laughs> Bardzo konsystentny deck.
W testingu testowałem dosyć długo i w miarę consistent było. No ale skończyło się, że nie dobrałem, bo tak naprawdę wystarczy energia, Ultra Ball i jakoś znaleźć tego Shadow Ridera. Czyli na przykład załóżmy jeden VIP Pass, jeden Full Crystal, jeden Ultra Ball. Gra się Ultra Balla po Lumineona, Lumineon po Arvena, Arven po Rope'a, Sealstone'a, Sealstone po Puffa.
<laughs> Ładny chain.
To jest takie. Tak. Rope'a nie można sprize'ować, ale dwa puffy są, no. Dwie rzeczy nie mogą się sprize'ować. No czasem Lumineon też, ale to.
Dobra, dwa pytania mi przychodzą do głowy.
Tak?
Widzieliśmy na streamie, że Mew EX-a użyłeś, a jak dobry był generalnie w przeciągu całego turnieju?
Miałem jedną śmieszną sytuację, gdzie miałem agreement z moim przeciwnikiem. Zabiłem mu z Alakazama aktywa, wystawił Greninja, bo nie wiedział, że gram Mew EX-a. To była ostatnia tura terminacji, dzięki temu wygrałem, a nie stajowałem. Ogólnie teraz wcześniej był Dreepy w liście, żeby punishować wystawienie Greninja u Gardevoir. No ale Mew EX robi podobną funkcję, bo jeżeli przeciwnik musi zbenchować i Manaphy, i Greninja, ciężej mu jest rozstawić z Mirage Stepa dużo Kirli, dużo Raltsów, więc no jak zbenchuje Greninja, samą Greninja, to bardzo fajnie można korzystać z tego ataku.
Poza tym nie przydała mi się aż tak, ale no nie wiem, z 7 razy pewnie kopiowałem. No Free Retreat jest genialny i jak się sprajzuje Lumineon, to też może dobrać karty, z Ultra Balla można znaleźć. Więc no nie ścinałbym tego, też jest piątym jakby Shuppettem, więc.
Drugie pytanie, które mi się nasuwa, Calamitous Wasteland. Jak często tego używałeś? Jak dobry to jest stadion i na co?
Powiedziałbym jeszcze rok temu, że to jest słabe, bardzo słabe.
Może powiedzmy, bo nie wszyscy pewnie znają tę kartę. Zwiększa retreat cost basiców, które nie są typu fightingowego.
Tak. Zamysł jest taki, że przeciwnik, no, załóżmy, jak grasz Patha, przeciwnik, niektóre deki boli Path, więc chcą to zbić, marnują stadiony. Czasem po prostu zagrywają naturalnie stadiony. Zagrywasz Iono, a ty Calamitousa zawsze dobierzesz w late game'ie, ze względu na to, że masz te Kirlie, którymi finujesz ten deck. Więc praktycznie zawsze będziesz miał w late game'ie tego Calamitousa. Przydawał się mnóstwo razy. Na wszystkie matchupy praktycznie. Więc na pewno bym zostawił co najmniej jedną sztukę. Wcześniej były trzy, potem dwie, teraz jest jedna. <laughs> Ale jedna jest wystarczająco, no. Wracając jeszcze na chwilę do Lumineona. Ogólnie wcześniej miałem te Sablaje, teraz zdecydowałem się na pakiet dwóch pałek. Ze względu na to, że stwierdziłem, Seal Stone jest po prostu za dobrą kartą. Nie można nie grać, znaczy można nie grać, ale to jest zbyt genialna karta. Dodatkowo z tym Arvenem łatwiej wyciągnąć, znaczy po prostu wtedy się wyciąga to combo z Shadow Mistem. Inaczej się tego nie da, ale nawet Arven po VIP Passa, po Seal Stone'a, VIP Pass po Shadow Ridera Shuppeta i później kolejny Seal Stone po VIP Passa, to już jest praktycznie ponad Bridget, więc no.
Czyli generalnie ta talia w wielu momentach opiera się na tym łańcuchu zdarzeń, które wychodzą tak naprawdę od Arvena najczęściej.
Tak. Tak, i pomaga znaleźć Arven Roda, Vacuuma. Vacuum jest bardzo, bardzo fajny, ze względu na to, że po pierwsze niszczy Bravery Charmy i potencjalne Seal Stone, które przeciwnik może wcześniej zaataczować, żeby mieć na następną turę nawet po item locku. A dodatkowo jest outem na inne puffy, bo może gra się dwa puffy w tej wersji Gardevoira Banety, ale puff ciebie też boli, więc też musisz znaleźć jakoś te outy na puffy. Jeżeli ktoś się spodziewa dużo Giratin, Miraidonów, polecałbym dodać sobie jeszcze Artazona, żeby mieć czwarty out na stadion. A tak poza tym to wydaje mi się, że trzy wystarczają. Ja jakoś nie odczułem tego, żeby mi brakło. Może ewentualnie trochę na Miraidona, bo przez to jedną grę przegrałem.
Takich ogólnych jeszcze pytań, co zmieniłbyś w tej liście po tym turnieju? Czy jakieś refleksje cię naszły? Czy to będzie nowa meta?
Moim zdaniem deck strasznie polega na Surprise Factor, w sensie można tym grać, nie wiem, jak dobre to będzie. Ja raczej będę próbował zbudować nowy wariant kompletnie na Banecie, bo to już był ostatni format, ostatni turniej w tym formacie. Więc na pewno będę próbował coś nowego zrobić, ale jeżeli ktoś myśli jeszcze na przykład nad Toronto albo ogólnie nad jakimiś cupami, to bym, no tak jak powiedziałem, dodał może Artazona, bo rzeczywiście może ten czwarty stadion się przydać. Heavy Balla myślałem długo, bo Alakazam jest bardzo ważny na bardzo wiele matchupów, praktycznie wszystkie, ale ciężko znaleźć miejsce, a nie zawsze się przydaje. Wydaje mi się, że to jest takie skalkulowane ryzyko. Tutaj jeszcze chyba dwie rzeczy bym poruszył. Collapse Stadion i Cheryl. Cheryl jest po prostu pięknie działa z... Na streamie to zrobiłem, retreatujesz z banety na banetę, robisz Cheryl na dwie banety. Działa bardzo też fajnie z Gardevoirem, bo jeżeli zagrasz komuś Iono, ma mały hand size, możesz bardzo fajne comebacki robić, a po prostu atakując Gardevoirem i zagrywając na nią Cheryl, jeżeli zostanie obita znowu. No i głównie tyle, ale jest też Collapse, który też może działać podobnie, jeżeli spryzujesz na przykład Cheryl, ale oprócz tego fajnie też discarduje tego właśnie Lumineona, Shadow Ridera czasem. I bardzo ważne dwie karty, które robią te w tym decku, to masz tylko 6 energii. I to powoduje, że łatwo strapować coś, jeżeli spryzujesz jakąś energię albo będziesz musiał zataczować dodatkowe energie gdzieś indziej i przeciwnik będzie chciał zbossować coś i liczyć na to, że nie będziesz miał energii na retreat. Cheryl discarduje energię, możesz sobie później zretreatować i z powrotem wystawić Gardevoir i jeszcze raz ją naładować. Collapse Stadion tak samo. Więc to są dwie bardzo ważne karty, które no wygrywałem mi mnóstwo, bardzo mnóstwo gier.
Czyli tak naprawdę Escape Rope nie był jedyną opcją retreatu, bo Collapse i Cheryl pełniły tę samą funkcję w pewnych wypadkach.
W pewnych wypadkach tak, w late game'ie, ale no Rope'a bym nie grał, jeżeli bym nie grał komba z Shadow Mistem, bo masz tylko jednego dwa two retreatera Alakazama, oprócz Shadow Ridera, ale jak nie masz Shadow Ridera, nie musisz, tak jak powiedziałem, nie musisz robić tego Shadow Mista T1, tego Shapeta T1, item locka, więc jest po prostu ok nie granie Rope'a. Jeżeli nie gra się komba, A komba się pewnie nie gra, jak się nie spodziewa luki.
Dziękuję Ci bardzo, Mateusz, za wytłumaczenie nam, jak działa ten Banette. Zapraszam jeszcze na Twittera Mateusza, tam update'y z turniejów, spicy listy i tak dalej, i tak dalej. Link macie w opisie. Kasterzy byli zachwyceni, polska scena była zachwycona i chyba świat się troszeczkę zachwycił tym Banettem. Po raz kolejny udowodniłeś, że potrafisz zbudować Spice'a z item lockiem i osiągnąć tym super wynik. Gratulacje, top 32 Regio w Lille.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.